Witamy w ostatnim odcinku naszego ogólnopolskiego konkursu.
Wzięło w nim udział ponad 500 rodzin. Dziękujemy, że tak licznie wzięliście udział w naszym konkursie.
Przypominamy, że wyniki konkursu zostaną ogłoszone 7 grudnia na stronie internetowej konkursu. Podczas tego konkursu poruszaliśmy wiele ważnych tematów dotyczących Świętego Mikołaja, jak i rodziny.
Mówiliśmy o różnych wydarzeniach z życia świętego Mikołaja, a w filmach poruszaliśmy następujące tematy: znaczenie niedzielnej mszy świętej, obiad niedzielny oraz utrzymywanie relacji z rodziną.
Cieszymy się, że tak ważne treści dotarły do tak dużego grona odbiorców. W konkursie bierze udział ponad 500 rodzin.
A zatem przejdźmy do sedna ostatniego odcinka. Jak zawsze nie może zabraknąć w nim świętego Mikołaja.
Święty Mikołaju, to już nasze ostatnie spotkanie. Jednak mamy nadzieję, że nasze rozmowy zainspirują naszych widzów do poznawania samodzielnie Twojego życiorysu. W końcu to, co opowiadasz nam, to zaledwie kawałek Twojego życia.
Tak, to prawda. Jednak najważniejsze jest to, żeby nasi widzowie zobaczyli działanie Boże i to, że Pan Bóg jest zawsze skory do pomocy.
Przejdźmy zatem do ostatniej historii. Święty Mikołaju, opowiedz nam o kupcu saraceńskim.
Pewien kupiec wracał górską drogą z zakupionymi towarami ze wschodu. Jednak na górskiej ścieżce zaskoczyła go zła pogoda. Przez silny wiatr stracił cały dobytek, towary i zwierzęta. Zrozpaczony kupiec sięgnął po ostatnią deskę ratunku. Zaczął wzywać mojego imienia. Pomogłem mu. Uratowałem nie tylko jego życie, ale także wszystkie towary, karawanę, którą zakupił na wschodzie. Kupiec nie mógł uwierzyć w cud, jaki go spotkał.
To naprawdę niesamowite, że tak wielkie rzeczy dzieją się za Twoim wstawiennictwem.
Jednak to nie moja zasługa, a Pana Boga. Jestem tylko jego skromnym sługą.
Dziękujemy za to, że opowiedziałeś nam tę historię. Mam nadzieję, że dzięki temu nasi widzowie będą pamiętać, kim jest prawdziwy święty Mikołaj.
A Was zapraszamy do obejrzenia ostatniego filmiku. Na końcu jak zawsze pytanie konkursowe.
Dziękujemy, że byliście z nami i powodzenia.
Powodzenia!
Kolejny dzień w tej budzie. Boże, jak ja to przeżyję.
Ej, chodź, zabierzemy mu plecak, ciekawe jak zareaguje.
Ej, dobra.
Dawaj.
Oddawajcie to.
No to nam go zabierz.
Powiem nauczycielowi.
A ty co, dziewczynkarz się będzie skarżył? Szlak. Och, uciekamy!
Czemu wracasz tak późno? Miałeś mi pomóc z Lenką. Jak zwykle wszystko na mojej głowie.
Przepraszam, tak wyszło.
A co tam się stało z tym plecakiem? Matko Boska, znowu go popsułeś. Nie dalej jak miesiąc temu ci go kupiliśmy. Co ja się mam z tym chłopakiem?
Mogę iść już do pokoju?
Poczekaj, opowiedz o tym, co się stało. Co się z nim dzieje ostatnio? Czemu tak późno wracasz?
W pracy mi się przedłużyło. Wiesz, kończymy ten projekt z ministerstwa. Do jutra mamy termin.
Już od miesiąca tak mówisz, że projekt, że praca, ciągle nie macie w domu.
Mów ciszej, Lenkę obudzisz.
Trudno, najwyżej będziesz miał okazję się nią zająć. Sama nie daje już rady. Jankowi rozpluł się plecak, Lenka za chwilę będzie chora, no i ciebie wreszcie ciągle nie ma w domu. Ty chyba w ogóle nie chcesz tu bywać. Potrzebuję pomocy przy Lenie, już sama sobie nie daję rady.
Znowu się kłócą. Wyszedłbym z domu na całą noc, to nawet by się nie zorientowali, że mnie nie ma. Dla nikogo nic tu nie znaczy, tylko dziurawy plecak się liczy, a nie ja. Kiedyś jak dziadek żył, to przynajmniej miałem z kim porozmawiać, a teraz nikt mnie nie chce słuchać. Jedynie co mi pozostało po nim, to ten teleskop. Dziadku, wiem, że cię już nie ma i jesteś gdzieś daleko, może właśnie już tam w niebie, a może zwiedzasz teraz czarną dziurę, która znajduje się w centrum Drogi Mlecznej. Dziadku, chciałbym, żeby moja rodzina była inna, żeby rodzice się nie kłócili i żeby na mnie zwracali uwagę. Chciałbym jeździć z nimi na wspólne wycieczki, razem chodzić w niedzielę na lody. Chciałbym mieć kolegów w szkole, z którymi da się normalnie pogadać. To tylko marzenia. W moim przypadku marzenia się nie spełniają.
Czyli jak widzicie, święty Mikołaj naprawdę istniał. Wierzymy, że jest w niebie i wstawia się za nami, wypraszając nam różne łaski. Co wy na to, żebyśmy napisali list do świętego Mikołaja?
Ale przecież pani powiedziała, że on nie żyje.
To prawda, ale powiedziałam też, że święty Mikołaj jest w niebie. Na pewno słucha tego, co tutaj mówimy. Niedługo jest jego wspomnienie. Może warto napisać do niego list. Pokażemy w ten sposób, że o nim pamiętamy.
Ale o czym mielibyśmy napisać?
O czym tak naprawdę chcecie? Możecie potraktować świętego Mikołaja jak bliskiego przyjaciela. Możecie napisać o swoich problemach, sukcesach albo o tym, jak się czujecie. Możecie też poprosić go o wstawiennictwo. Nie będę zbierać tych listów, ale jeśli chcecie, możecie je wysłać pocztą.
Ale jaki mamy podać adres?
Wystarczy niebo lub szanowny święty Mikołaju.
Ale to przecież nie dojdzie.
No zobaczymy, zobaczymy. Ten święty lubi zaskakiwać. Dobrze, wyciągnijcie karteczki i zacznijcie pisać. Macie czas do końca lekcji.
Przywidziało mi się?
Przepraszam, że ci przeszkadzam, Małgosiu, ale zobacz, co Rysiu dzisiaj przyniósł. Niepodpisany list bez koperty.
No pokaż.
Ale to całkiem poważna sprawa. To dziecko musi jakoś niesamowicie cierpieć. I co my teraz z tym zrobimy? Przecież wyrzucić ten list to szkoda.
A może dajmy to do telewizji?
Do telewizji?
Mój syn pracuje w takiej regionalnej telewizji i prowadzi program społeczny. Może byłby tym zainteresowany.
W sumie, może to dobry pomysł. Zawsze to lepiej niż wyrzucić to do kosza. Dobrze, zróbmy tak. Zostawiam ten list w twoich rękach.
Zadzwonię do niego i się wszystkiego dowiem.
Słuchaj, za chwilę zaczyna się program, który prowadzi Marek, wiesz, ten mój kolega ze studiów. Przełącz kanał, chcę zobaczyć, jak mu poszło.
Dzisiaj powiemy o samotności. Samotności, która może dotknąć każdego. Ale najbardziej na jej działanie narażone są dzieci, które nie potrafią sobie jeszcze radzić ze swoimi emocjami. Do naszej redakcji trafił bardzo ciekawy list. Pracownicy poczty znaleźli go w skrzynce pocztowej.
Młody nadawca nie włożył go do koperty, więc pracownicy myśleli, że ktoś dla żartu wrzucił ulotkę. Po zapoznaniu się z treścią listu pracownicy poczty postanowili sprawę nagłośnić. Posłuchajmy, co młody nadawca pisze. Drogi święty Mikołaju, co tam u ciebie słychać? Nasza katechetka powiedziała, żebyśmy do ciebie napisali list, bo mało kto pamięta, że ty naprawdę istniejesz. Mówiła też, żebyśmy napisali do ciebie jak do przyjaciela, a zatem piszę. Chciałem opowiedzieć ci o tym, że nikt mnie nie rozumie. Gdy przychodzę do szkoły, wszyscy udają, że mnie nie ma. Młody nadawca pisze, że wszyscy go unikają, no może poza ludźmi, którzy biorą jego rzeczy, niszczą i śmieją się z niego. Kiedy wraca do domu, jego matka myśli, że jest niechlujny, nie dba o swoje rzeczy. Zresztą nie ma czasu się nim zajmować, ponieważ mają jeszcze młodsze dziecko, które dalej trzeba przewijać. Jego tata go nie zauważa. Gdy przychodzi do domu, kłóci się z matką. Poza tym nie ma go w ogóle w jego życiu. Na koniec młody nadawca pisze: Z każdym dniem czuję się coraz bardziej przezroczysty. To dobrze. Przynajmniej nie jestem ciężarem dla nikogo. Tylko jakoś tak boję się, że któregoś dnia zniknę. Ale wiesz, święty Mikołaju, ty chyba powinieneś mnie zrozumieć. Przecież o tobie jako biskupie też mało kto pamięta. Też jesteś jakby przeźroczysty, chociaż jesteś. Skoro tak dobrze mnie rozumiesz, to proszę cię spraw, żeby w moim życiu było inaczej. Myślę, że ten anonimowy list młodego nadawcy wyraża więcej niż 1000 słów. Rodzice, poświęcajcie czas swoim dzieciom. Rozmawiajcie z nimi. Spędzajcie razem niedzielę, czas, kiedy wszyscy razem są w domu. Nie pozwólmy, żeby były takie dzieci, które doznają takiego bólu. Przejdźmy teraz do rozmowy z psychologiem.
Tak sobie myślę, że to chyba o nas, a przynajmniej ja widzę w tym naszą rodzinę. Janek, co powiesz na to, żebyśmy wyszli gdzieś w najbliższą sobotę? Albo w niedzielę?
One są takie dla nas trochę ważne standardy.
Może do jakiejś restauracji na wspomnienie świętego Mikołaja?
Problem mamy z tymi dziedzinami, w których już sobie coś poukładaliśmy, albo w których już mamy jakiś profit, który przychodzi
Nie pamiętam, kiedy ostatnio razem gdzieś wspólnie wychodziliśmy.
Czas to zmienić.
do naszego życia, mimo że może to być jakiś szemrany interes, albo nie wszystko jest tak,
Co ty na to, Janek? Gdzie chciałbyś pójść?
Może gdzieś na Stare Miasto?
jak powinno być, jak chciałbym, żeby mówi, aby było.
W takim razie ustalone. Od teraz wszystko się zmieni.
I teraz nasze
Święty Mikołaju, dziękuję.